Dobrze, witam w kolejnym odcinku naszej serii Troll przez Minecraft. To jest już ósmy odcinek bodajże. No, ósmy chyba. Jakby co, to mam tu 12 dientów, ponieważ jeden zdobyłem tam, czyli to już jest 10, a dwa zdobyłem na tej, bo tylko tu jest skromno, nieskromnie, bo widzicie, tego jest pełno, ale złoża są pojedyncze, jedynie węgiel czasami się trafi, że nie jest pojedynczy. No i wydobyłem sobie trochę tego, mało jest co prawda, ale ja tam. Creepera nie możemy oswoić, fuk. No i chyba zrobimy sobie tutaj tego. Zrobimy sobie kolor lawy. I dobrze, i wyjście z... Kurde, błąd klawiszowy. Wyjście z... No, wyjście z wulkanu. Oki. I łatwe. What the fuck? Można chyba to tak zabezpieczać. Najpierw zabezpieczę, a potem rozwalę. Wiecie. What the fuck? Się boję tych potworków, bo one atakują tak nagle. Te dźwięki są straszne już. W ogóle. Gdzie? Dobra, szybko rozwalamy, nie pitolimy się. O. Boże, się ich boję, mać. Bo one są takie dziwne dźwięki wydają. Takie, nie wiem, jakby to nazwać. O, tam do góry jest taki rozpierdzielone. Dobra. Co w skrzynce? W skrzynce pewnie skromnie. No nie aż tak skromnie. W sumie. O, widzicie? Tu jest na Silverfishu. U mnie Silverfish jest brązowy na tym texture packu. Więc... O, widzicie? Wojownicy.
Fuck and fuck. Uuu, hu, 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 hu. Nie no, to jest the best, best, best. O, i tu jest taki mały ludek. Myślałem, że są większe, ale... Jest spadł, debil. Myślałem, że są większe trochę. O, widzicie, z kilofami chodzą czasami i mam różne skórzane, diamentowe zbroje. Łop, to... No, nie tak. No, na hito się rozwala im ten. One są takie jakby Rambo, albo czasami kobiety, bo ten tekst szczupak jest taki właśnie. U was ten Steve. Nie są takie trudne i na szczęście są wolne. Ale na silverfishach to są dość straszne i szybkie. Nie za szybkie, ale co prawda szybkie. No tu też nie za skromnie. Pszczoły nam się bardzo przydadzą. Mamy tu co wywalić? Nie mamy za bardzo. Dobra. Wiem, powinienem wykopywać, ale tak już oczyszczę to wszystko. Te kilka pięter czyszczę i dopiero będziemy się bawić w jakiegoś zbieracza złóż. No. Klok. Oj, widzicie, są różne. Ten akurat ma siekierę. No, siekierę. Nie, to jest motyka. Nie wiem zresztą. Tam creeper? Co? Creeper tam chyba chodził. No, fu, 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 fu. Miejsca nie zabraknie. Bym musiał sobie to na taki woreczek jakby, że mam więcej miejsca w ekwipunku. Się boję, że on będzie za mną szedł i mnie klnie. No naprawdę muszę tu coś walić, bo mi tu miejsca zabraknie niedługo.
Ne. Dobra, nie będę już tracił kilofa na tego netherracka, bo mi się nie przyda. W ogóle nie wiem, czy zbierać te złoża wszystkie, bo w sumie można tu wrócić, prawda? I pozbierać sobie, jak będzie to naprawdę potrzebne. A teraz to mam wywalone na to, czy zbiorę. Lazuryt na przykład mi się nie przyda, bo po co? Tylko żeby farbować wełnę. Chyba że trochę sobie hodowlę tych owieczek, czy coś. Bo planuję coś zrobić z wełny. Lubię robić hodowlę owieczek i je tak obcinać co dzień. Łości, kur... O matko! Uf, ho, ho, ho. Boże, zemdlałem prawie w ogóle. Drgawki jakieś. O, ale się walłem. O Boże. A, fuck. <laughs> W ogóle bezcenne. No i lazuryt mi się nie przyda. Ten. Złoto. Złoto do czego w sumie? Bloki ze złota nie będę robił. Gloki już mam. W sumie i tak gloki mi są niepotrzebne za bardzo. Jedynie do robienia naszyjników, do kotków, ale 12 spokojnie wystarczy, a nie będę za dużo kotów oswajał, bo tak tylko drapią i nic nie robią. A żelazo, owszem się przyda i diamenty się przydadzą, ale wolę wykopywać takie większe złoża niż... I węgiel oczywiście się przyda, ale no... Ble, raki w ogóle. Ble, co to jest? No fuck, tu musi być na ten rak. Się nie przestanie palić. U, a tam kolejny diaksik. O. Łap. Co prawda nie będziemy mieli za dużo diaksów, ale wciąż coś, nie? Węgiel i żelazo będę czasami wydobywał, a A węgiel to wolę w cave'ach, bo jest go o wiele więcej i tam. Ale przyznacie, tu jest ciekawiej niż w cave'ie, bo w cave'ie to co, byśmy tylko chodzili i ten, a tu przynajmniej mam jakieś wrażenia i więcej diaksów. No co prawda jeden, ale na przykład tyle co wydobędziemy tutaj z wulkanu, to byśmy musieli, tutaj szukamy na przykład, nie wiem, tam z 10-12 minut, a w cave'ie byśmy musieli chodzić na przykład, nie wiem, 30 minut, a by raczej chodzi mi 12 minut, a na przykład zdobędę tyle co fuck, co w cave'ie zdobyłbym, wiecie, przez właśnie te pół godziny. Fuck. No. Wchrupmy sobie coś, arbuza może. What ty? No zgiń ty, myszo. Szczur mnie będzie atakował, nie? No. No, come on! Tu jest jakiś spawner. No. Kurde, no. Bez jaj. U, diaksem ominął. Bardzo łatwo tą diaksę ominąć. Wiecie, tak przy ściankach to się tak nie rozgląda. Więc się łatwo omija. No już 16 mamy ładnie, ładnie. W miarę ustawieni jesteśmy, jeszcze jakiś taki statek znajdziemy. Na każdym świecie bodajże, albo na większości. Na pewno z Tale of Kingdom modem. Gdzieś tam za zamkiem jest, albo przed zamkiem jest taka góra. Taka jakby wysepka, można powiedzieć. Góra, nie wiem. Która ma w środku statek. To jest takie jakby grota, schowanie piratów. Wiecie, takie ukrycie. I jest tam od cholery i w ogóle, ale na przykład na samej górze jest blok lazurytu, diaksu i złota i jeszcze w skrzyni też jest trochę diaksów i tak dalej. A na statku też jest chyba trochę. Można tam zabrać sobie stół alchemiczny i w ogóle. Tak więc... Ale ja nie mam moda Tale of Kingdom, więc będę musiał, nie wiem, gdzieś na przykład szukać. No nie wiem gdzie. No dobra, co by tu wywalić? Nic nie. Siodła się nie stakują? Nie stakują. Ciasteczka. Ten.
Na co mi tam to jest? Zegary się stakują, więc... Tak. Pszczoły się przydadzą, owszem. Ja chyba miałem tak coś tych pszczoł, nie? O, jest. W kilof się zaraz skończę, ale zrobię nowy. Lazury. Lazury sobie zostawię. No nie wiem, co by tu wyrzucić. Przepalę może wszystko, wtedy będzie mi się ładniej stakowało. Jeszcze ten lazury będę. O! Albo zrobię tu jakąś sobie skrzynię checkpoint. Ta, skrzynia checkpoint. Dobry pomysł. Zrobię sobie takiego checkpointa. Tylko jeszcze by się przydał. O, fuck. Łóżko, żeby... Nie, bo potem... Dobra, mniejsza. 3, tak, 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 tak. Albo z kamienia może to zrobię. Tak, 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 tak. Tak. I tak. I tak. Tak. Ten part też pewnie podzielę na dwie części, ale odcinkowe dwa części. Może wiecie, miał tego więcej tych odcinków. Tak. Teraz tak, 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 tak. Tu, tu. I jeszcze sobie tu, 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 tu. Jacek. I jeszcze tu, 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 tu. O. No, taki ładny sklejanka taka. I tu jak będę wracał, to... Tam, nie wiem, jaki jest mod, żeby ekwipunek zostawał w ekwipunku, jak się nawet... Ekwipunek. No, te wszystkie przedmioty, jak się zginie, to nadal są, jak się pojawią na przykład na spawnie, że wiecie, u nas w ekwipunku są.
Okej, damy tutaj sobie. O. Najpierw to przepalimy. Włożymy to, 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 wszystko włożymy. Od razu. Potem sobie zbierzemy tego. Okej, to jeszcze musimy przepalić. Niech tam się przepala. A nie, nie, nie. Skąd ten proszcz? Dobra, nieważne. Kill off sobie zróbmy. Patyki. Tu bierzemy. Strzały. Pochodnie. I coś do żarcia. Sobie to wytracimy, co nam to. Będziemy żałować. O nie, trzeba jeszcze zrobić patyki. Tak. Tu. Dalej przypalę się. Somebody, somebody to just lo, lo, lo. Bum, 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 lol. Złoto. Miecz, właśnie miecz i to. Miecz tu, to tu. To możemy sobie odłożyć tu. Jedzenie na końcu. Pochodnie tu, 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 tu. O. No i jak ładnie. Dobra, to niech się tam. Zrobimy sobie na wyjściu checkpointa. Żeby dobrze się wyróżniało, to będzie taki o jasny niebieski. I tu chuck. O, wiem, że źle pewnie piszę, ale dobra. Okej, przybywam.
Ha, ha. Łatwe. Ha. Fu, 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 fu. Jak my nie patrzymy, to one się chyba nie respią z tego, co ten, bo tu już pewnie by mi się ich roiło. Ta roiło. Dali, resp się, resp się, się, psie. Resp się, psie. Szkoda, że spawnerów nie można zbierać. By było fajnie, bo nie wiem, można jakieś hodowlę by sobie było. No ale to by było w sumie za bardzo ułatwienie. Come on, bo już bym dawno to rozwalił. Kręć się. No. Kręć, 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 kręć. A dobra, ja mam cię w tyłku. Ty osiłku, lol, ale mi się nie zrymowało. Ile pochodni, omg. Tam nie wiem po co dwie obok się postawiłem. Tu też nie wiem po co, bo tu jest lawa w końcu. To rozjaśnia. Nie ma diaks? Żadnego? No kuźwa, po co ja stawiam pochodnie obok pochodni? No kurde, powiedzcie mi po co. Jestem głupi pewnie. I znowu pewnie ciszej mówię, a raz głośniej. What, jakiś koksu się już trafił. Nie, miecz, ty masz to? Ty nie podskoczysz? O matko, ja się z ciebie wystraszyłem. No, miecz, to ładnie się tu uzbroiłeś. Ty, ale ty już nie żyjesz, bo ty jesteś taki cieniec, taki No już zedniesz, no ty. Wiesz co, dzięki za taką walkę. Zrespił się jakiś? No, się zrespił, ty. Ty zdychaj, ty szybko umrzesz. Ty co myślisz, że mi dasz radę? No, ty jesteś naprawdę głupi. No. Takiemu koksowi, wiecie, to pro, o, tak mięśnie kwadratowe. Like it. No, żadnego diaksa. Może jakiegoś przegapiłem? A wiedziałem. Wiedziałem. Do góry trzeba zawsze patrzeć. To po prostu jest jasne. Gdzie ten diaks? No fuck. Tam jest. A właśnie, dirta zapomniałem. Dla diaksa warto poświęcić trochę dirta. Nie? No. Kolejny chyba. A nie, to lasuryt.
I kobla, żeby się podłożyć, bo tego jest trochę mało. Dirtu już mamy. Fuck, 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 fuck. Fuck. A ty jeszcze tutaj pilnujesz Jaxa? No, taki kozak? To chodź się zmierz. No. Aha, no, no, o fuck! Ha, widzisz, byłem sprytniejszy. Przynajmniej teraz mam łatwiejsze wejście. Uuu, i drugi diaks. Wow. Dirta zostawię na wszelkiego. Dirt jest lepszy od kobla, bo kobla to łatwo zdobyć, a dirta nie. Dirt jest rzadkim <laughs> okazem. Kobel to można wszędzie zdobyć. Wow. Myślę ciągle, że ten glowstone to jest lawa. Nam, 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 nam. Skaczę do lawy. Lol. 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 Znowu sobie pewnie zapełnię ekwipunek. No, o. Nie, dobra. Nie ma deksa, nie ma. Ty snowman jesteś. Teraz wam pokażę, jak wybucha. O, widzicie? Wszystko w śnieg zamienił. Tak ładnie wygląda. Uuu, ten creeper jest zły chyba. Ta, bo on odrzuca, o ile się nie mylę. Dawno nie grałem na tym w modzie ZW.